Uwaga, go.
Ale dlaczego ja?
No zaczynaj.
Nie. <laughs> Ja nie. Ja będę...
Czemu nie?
Ja, ty jesteś moim mistrzem, więc...
Pozytywnie drugi raport i jest deszczowo i, i jest burza, więc może zaraz usłyszycie jakieś jak Zeus rzuca. Pioruny, no właśnie. Patrzcie, tutaj zrobimy zbliżenie na jeziorko, jak pada fajnie. Widać. Czy przez to, że jest taki mały ekran w tej kamerze, to ja zawsze nie wiem, czy widać coś. A potem jak sprawdzam to na komputerze, to jest zajebiście H D, trzy D.
Teraz widzę. Milion da, jak to Maciuś powiedział.
Milion D.
A taka krzywa sosna może być. Rośnie.
Jocie, to jest czarodziejskie drzewo. To jest drzewo wiedzy plus trzy. Tak, ma korzenie na koronie.
Rośnie w drugą stronę.
Tak. Takie zmutowane drzewo. Tam byliśmy, widzicie, pozytywnie tam sobie siedzieliśmy. Jocie, jakie groźne.
Pokaż, gdzie jesteśmy jeszcze. Gdzie
Tak, gdzie jesteśmy?
przetrwujemy burzę.
Jesteśmy tutaj w takich domkach śmiesznych. Cześć, kochanie.
Siemaneczko.
Siema. Jak, jak, jak oceniasz te, te...
No tam wypierdalam kamehameha.
Jak oceniasz ten domek?
Ten domek, no bardzo pomaga skryć się przed deszczem.
Gdzie jest Kamehameha? Aha, tutaj niżej. Tada! Mamy dowód, że tutaj był Sango. Może gdzieś tutaj jeszcze jest jakaś znajdźka, że jest Vegeta. Co to jest? Jakaś wagina.
<laughs> Ale to jest Goku.
Też od Songa. To może z Chichi to był. Lubiłaś Chichi? Z Dragon Balla?
Nie wiem, nie pamiętam.
To była to taka czarna. W sensie czarne włosy miała.
Zamyśliłam się. Nie, chyba nie pamiętam.
W sumie nawet nie wiem, czy w Dragon Ballu była jakaś laska, która była czarna.
Nie.
W ogóle prawie murzynów nie było, tam był tylko Ubu murzynem. Dobra, nieważne.
Nikt go pewnie nie lubi.
A nie, jakieś ostatnie słowa na temat drugiego raportu?
<laughs> No nie nic nie wiem. Dlaczego ja? To jest ostatnie słowo w drugim raporcie. Koniec. <laughs>
Okej. Pomachaj.